Po siedmiu dniach odbył się kolejny marsz w obronie dobrego imienia świętego Jana Pawła drugiego w Nowym Targu. Kilkuset wiernych przeszło w modlitewnym marszu z kościoła Najświętszego Serca Pana Jezusa pod Nowotarski Ratusz. Podobna liczba wiernych wzięła udział w drodze krzyżowej ulicami Nowego Targu. To już dwudziesty pierwszy taki pochód w mieście. Wierni, niosąc krzyż, a także pochodnie, dotarli na rynek, gdzie został odśpiewany apel jasnogórski. Ulice, po których maszerowali wierni, zostały zabezpieczone przez policję i wyłączone z ruchu. Około dziewięćset osób odwiedziło Podhalańską Państwową Uczelnię Zawodową w Nowym Targu w ramach Dnia Otwartego. Uczniowie szkół maturalnych zwiedzali nie tylko budynek oraz sale wykładowe uczelni, wzięli między innymi udział w wykładach prowadzonych przez youtuberów i tiktokerów. Ma czternaście lat, a strzela celniej niż niejeden myśliwy. Hubert Guzik z Nowego Targu zdobywa coraz to nowsze nagrody w turniejach międzynarodowych. Wśród trofeów znalazł się złoty medal w Pucharze Świata w Grecji oraz srebro w Pucharze Świata w Litwie i Łotwie. Kolejne zawody zapewne już z kadrą narodową w strzelectwie. Jakie są związki Tatr z piramidami? Tak nietuzinkowy wykład rektorski miał miejsce w Podhalańskiej Państwowej Uczelni Zawodowej. Eksperci wyjaśniali, że Egipt na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku odwiedził między innymi słynny na Podhalu ksiądz Józef Stolarczyk. Kwestie zmiany nazwy Giewontu na piramidę Cheopsa, a także gdzie pod Tatrami znajdziemy Sfinksa, pozostają nierozwiązane.